Przetestujmy sobie tę nowość na skórze z niedoskonałościami. Oczekiwania wobec tego produktu mam ogromne, bo jestem największą fanką tego z czarną zakrętką tradycyjnego All Hours. Jest to kolor L N siedem, więc naprawdę boję się, czy on będzie dla mnie odpowiedni, ponieważ tą standardową wersję mam w kolorze L N cztery. Nałożę go sobie tak samo, jak nakładam tamten podkład. To jest ogólnie wersja bardziej glow. Tamten rzeczywiście jest dość matowy, ale też jest bardzo, bardzo kryjący. O, zobaczcie, jak on się szybko, widzicie, utlenia. Weźcie sobie pod uwagę to, jak będziecie wybierać odcień. Tak wygląda pierwsza warstwa, ale dołóżmy go sobie, zobaczmy, czy można budować krycie, szczególnie jeżeli chodzi o te moje stany zapalne na skórze. Zobaczcie, że bardzo ładnie można nim krycie budować. Spójrzcie, jak ta skóra dobrze wygląda pod tym podkładem. Jestem w szoku, że to mówię, ale wydaje mi się, że przerzucę się na ten podkład z tego. Ten różowy podkład tak naprawdę ma wszystko to, czego brakowało mi we wcześniejszej edycji tego podkładu. I to jest też podkład, którego nie czujecie tak bardzo na skórze, nie czujecie tego efektu ściągnięcia czy efektu maski, ani w tej standardowej wersji, ani w tej glow. Zobaczcie też, że te zmiany zapalne bardzo ładnie są zakryte, a bardzo często jest tak, że jak mamy tą wersję glow każdego innego podkładu, który wychodzi w takiej bardziej glow wersji, pojawia się problem z kryciem i pojawia się też problem z tym, że te zmiany zapalne są bardziej widoczne. Tutaj moim zdaniem wyglądają naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Także leci mega polecajka.